Drodzy siostry i bracia, trzeba nam wiedzieć, że przesłanie Ewangelii jest w zupełnej sprzeczności z przesłaniem mądrości, w cudzysłowie, tego świata. Szczególnie w ostatnim czasie w naszej kulturze lansuje się za wzór postawę konsumpcyjną. Charakteryzuje się ona egoizmem, myśleniem tylko o tym, aby zaspokoić przede wszystkim swoje własne, osobiste potrzeby, aby wyciskać z życia maksimum przyjemności, właśnie w takim przekonaniu, że nabywanie dóbr, ich posiadanie i korzystanie z nich jest drogą do osiągnięcia szczęścia osobistego. Tymczasem prawda, którą przynosi nam Pan Jezus w Ewangelii, jest inna. Jest taka, jak to określił święty Paweł w Dziejach Apostolskich, zresztą powołując się na słowa Pana Jezusa, że więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. A w jednym z dokumentów Soboru Watykańskiego drugiego, mianowicie Konstytucji Duszpasterskiej o Kościele w świecie współczesnym, Gaudium et Spes, czytamy takie słowa, że człowiek jest jedynym na ziemi stworzeniem, który nie może zrealizować się inaczej, jak tylko przez bezinteresowny dar z siebie. Człowiek, ponieważ został stworzony przez Boga, który jest miłością, jest także stworzony i powołany do miłości. A istotą miłości jest służba, jest czynienie z siebie daru dla innych. I tak naprawdę tylko w ten sposób człowiek może naprawdę być szczęśliwym. Zresztą wiemy to chyba z naszego osobistego doświadczenia, że zawsze jak daliśmy coś innym, zdobyliśmy się na jakąś ofiarę, szczególnie wtedy, kiedy to przyniosło dobro innym, czuliśmy jakąś taką wewnętrzną satysfakcję. Czuliśmy się dobrze. Na szczęście, pomimo panującej wokoło tej kultury konsumpcyjnej, lansowanej przede wszystkim przez środki społecznego przekazu, przez współczesne mass, mass media, wielu ludzi, a szczególnie także młodych ludzi, co jest bardzo takie optymistyczne, umie się obronić przed tą kulturą konsumpcyjną i rzeczywiście przekonują się, że więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Świadczy o tym wielka popularność idei wolontariatu. Dzisiaj chyba już nie ma szkoły, gdzie nie byłaby jakaś właśnie taka grupa wolontariatów, wolontariuszy, którzy właśnie chcą pomagać innym i pomagają innym. O tym właśnie, że młodzi przekonują się o tym, co jest prawdziwym szczęściem, właśnie ten fakt dawania i oddawania siebie na służbę innym, jest także fakt popularności chociażby Wojsk Obrony Terytorialnej. Wczoraj, korzystając z tej majówki, odwiedziłem moją rodzinę, moją, mojego, moją kuzynkę we wsi koło Nowego Tomyśla pod Poznaniem. No i tak właśnie, kiedy dzisiaj dzieliliśmy, co tam słychać, mówi: słuchaj, wyobraź sobie, że mój wnuk e, zapisał się do Wojsk Obrony Terytorialnej. Byliśmy właśnie na przysiędze w Skwierzynie. I wiesz co, nikt go do tego nie namawiał. Jakoś sam z siebie i tak się przejął tą posługą, że rzeczywiście, chociaż go nawet odradzaliśmy mu, to jednak ma takie zacięcie, rzeczywiście paradował w, na podwórku w, w stroju wojskowym, w mundurze wojskowym, pokazywał, co tam się nauczył. To, myślę, jest optymistyczne i świadczy, że pomimo tej kultury, która jest wokół nas, nie jest chyba tak źle z nami i także z naszymi, z naszą młodzieżą, z naszymi młodymi. Myślę, drodzy, że przesłanie dzisiejszej Ewangelii i dzisiejszego święta właśnie, gromadzimy się na mszy świętej w intencji Ojczyzny. Dzisiaj obchodzimy święto flagi narodowej, jakoś wyrażamy naszą dumę z naszej ojczyzny. Cieszymy się z tego, że jest wolna, ale także uświadamiamy sobie, że to, jaką ona będzie, zależy od każdego z nas, od naszej postawy, przede wszystkim postawy służby.
Właśnie to dzisiejsze przesłanie Ewangelii, kto by chciał być wielkim wśród was, mówi Pan Jezus, niech będzie waszym sługą, a kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem wszystkich. Na wzór Syna Człowieczego, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć. Niech będzie dla nas, drodzy, dzisiaj może takim słowem, które zaczerpniemy z tej mszy świętej. Myślę, że to jest ważne szczególnie dla tych wszystkich, którzy oddają się na służbę we władzach różnego szczebla, właśnie po to, aby dbać o dobro wspólne, aby służyć wszystkich, wszystkim. Módlmy się, drodzy, módlmy się za naszą ojczyznę, módlmy się za nas, Polaków. Módlmy się, aby została przezwyciężona ta postawa konsumpcyjna przez tę postawę wspaniałomyślności, czynienia z siebie daru dla innych i w ten sposób przekonywania się, że więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu, że prawdziwe szczęście i prawdziwe spełnienie człowieka jest wtedy, kiedy czyni z siebie bezinteresowny dar dla innych. Bardzo się cieszę, że jest tutaj z nami w czasie tych mszy za ojczyznę i Wojsko Polskie, i Kompania Honorowa. Myślę, że to jest szczególnie ważne dla, dla młodych, ale także i dla nas, może starszych. I cieszę się, że są przedstawiciele i młodzieży, i dzieci z naszych szkół tutaj, z pocztami sztandarowymi. Niech to przesłanie, drodzy, niech ta troska o naszą ojczyznę będzie w sercu każdego z nas, bo w ten sposób tylko zbudujemy pomyślność naszej ojczyzny i naprawdę będziemy mogli się czuć w niej szczęśliwi. Powstańmy teraz, aby zanieść nasz